Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba, jestem w Zieleńcu i dzisiaj się przejdę przez cały Zieleniec od Nartoramy. Tutaj są wyciąg, tam sobie wchodzimy. No tak, stolica zimowa, nie ma oczywiście zimy. Proszę bardzo, będę szedł do samochodu, tam przez schronisko Orlica, tu pełno jest wyciągów, pokażę wam to wszystko, jak to wygląda. A zaczynam od takiego przejazdu. I tam też jest wyciąg. No. I teraz proszę zobaczyć Zieleniec. Można powiedzieć latem 1 kwietnia. Pustki całkowite. Tak wygląda to. Nikogo nie ma, co? <laughs> Ciekawe, o proszę. Jak to jest? Nic to. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. I idę tak po tym Zieleńcu. Pucha. Jeden motor przejedzie. Nic nie ma. <laughs> To jest fajne. <laughs> Powiem wam szczerze. Tylko na Orlicy jeszcze tam na parkingu. Ciekawe, ile na Orlicy będzie ludzi. A tu majówka. <laughs> Nic. Nic, nic. Pucha, jadą jakieś motory. Fajnie, że jadą. Co nie? Zieleniec. <laughs> Jak nie ma sezonu, nie ma nic. I dalszy ciąg trasy. Wyciąg. O, tak wygląda Zieleniec. No co? Zima i zrobili sobie fajnie, że tutaj są domy, recepcje i na przeciwnej stronie są wyciąg narciarski, teren wojskowy, ja nie wiem, szkolenia wojskowego czy co, wszystko jedno, ale wyciągów jest od groma i ciut, ciut i tyle. I tak wygląda Zieleniec. Ach, trzeba dojść do parkingu. Stamtąd wyszedłem, a jestem tutaj. Fajna wycieczka, co nie? Cisza, spokój. I tutaj jesteśmy w centrum, wypożyczalnie pozamykane, parkingi puste i włóczą się jacyś tam turyści i tam jest troszkę śniegu.
Tak to jest Zieleniec. Tam jest pensjonat Bida z nędzą, sprzedam. Może ktoś to kupi. No rzeczywiście pustka. Bida z nędzą w lecie. Tak. No chyba tak. Stacja ratownictwa. Chyba, nie wiem. Grupa sudecka. Karczma. I miasto wymarłe. Ktoś coś tu buduje, ale może to tylko na sezon zimowy, bo nic tutaj nie mamy. Grupa sudecka, gospoda, wszystko pozamykane, cicha, sza, tralala. Niestety, ale tak wygląda Zieleniec poza sezonem. No to jeszcze jest pół biedy, bo tu jeszcze trochę śniegu jest, bo tam widzimy. Ale jakbyśmy tak mieli patrzeć, to by nic tutaj nie było. Wymarłe, wymarłe. I wszędzie wypożyczalnie nart, instruktorzy, albo apartamenty. No, chyba za 5 zł bym chyba wypożyczył, to by było dobrze. By się cieszyli, że w ogóle coś wypożyczyłem. Co nie? No, o. No i kontynuuję dalej tą moją wycieczkę przez ten Zieleniec. Nic tutaj nie ma. Wszystko jest pozamykane. O, szkoda. No co szkoda, no przecież tutaj nie ma tego. Nie ma. Nie ma. A tu się coś buduje. Apartamenty inwestycyjne. No w zimie to ładnie będzie wyglądało. Teraz to nic. I na koniec. Naładuj.